Siema wszystkim, z tej strony SonyxPL. Dzisiaj chcę wam pokazać fajną grę, która nazywa się Happy Wheels. Więc ja bym chciał zacząć od levelów yy, internetowych. Później myślę, zrobię sobie pogo, coś. Sword Throw na początek dobry, Sword Throwy są fajne. Yy, wow, coś laguje. I to mocno. O, tak lepiej. Jej, trafiłem kolesia. Zdaje się, że on żyje. No ej, tamten już nie żyje. O, jaki... Wow, nice. Kill to win, okej. O, o, tak, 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 jeszcze trochę. Ej, kill to win, o, dobra. Już myślałem, że mnie gra oszukała. Bym się wkurzył strasznie. Yy, przepraszam ludzie z góry za lagi. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. O, J B. Absolute Matter. Abusive. Sive. Nie wiem. <laughs> Hobo in your pool. Co? Dzięki, to ja mam basen. Coś chyba jej przeszło na wylot. Wow, Drunk Uncle. Fajnie. Kurde, no nie mogę trafić. Ale chyba trafiłem dziadka. Do, o, chyba nie dosięgnę. O, mam, mam, mam! A gin, gin J B. Użyj moją katanę. I tak się nadziewam teraz. Hobo in your pool. Żyj to, szmato. Patrzcie, o, poszedł aż. Ojeju, wbiło mu się chyba, a nie, już myślałem. Już myślałem, że wbiło mu się w to miejsce, gdzie tam słońce nie dochodzi. Ech, smutne. Ha, tu nie mogę, nie trafiłem w żadną. A masz, J B. I ty, a nie. Nie. Hobo, masz. Zabiję ją butelką. Proszę państwa, przestępstwo.
U, chyba spadło. Ło, ale headshot. Normalnie, kurde. Dwie kacany. Czy trafię? Uwaga. Wiedziałem, że nie trafię. Restart. Dobra. Inna mapka. Exit. Yy. Wezmę sobie tą. Pierwsza mapa kogoś. Ugly Grandpa. Super. Ale ja chcę go pozabijać. Zagin. Ale ma długiego. Dobra. Jak tam jest kill to win, to spoko. Jeszcze tak sobie zrobię. Justin Bieber. O nie, tylko nie we mnie. Ach, i po mnie. To jest ludzie do wygrania. Podejmę się tego challenge'a, ludzie. Wygram to. Wygram to. Sam w to wątpię. O, uda. Aha, bo to... Nie, ta mapka jest gorsza. Myślałem, że coś się uda, ale jak ja się mam przedziurawiać, to chyba się nie uda. O, dobra. Select search name, Pogo Jump, może Pogo Tournament. Może takie coś. Tournament, no. Dobra. Jakoś to pójdzie. Uda o, to jest fajne. Ninth place in tournament, Jezu. Ale to przeskoczyć to jest łatwo. Ej, no, co to ma być? Jump, my friend. No. O, shit, shit. Jest. Już kurde myślałem, że już jest po mnie. Nie. Oh shit. O, to się nazywa kręgosłup. Nie, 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 tylko nie na głowę, bo ty już masz ją za mocno wkadzoną. O tak, o nie, nie, shit, no nie, <laughs> ludzie. Ratujcie mnie. Złapię się! O! Kurde, no i się nie złapałem. Przelecę. O, nie przeleciałem. O, dobra. Siup. Siup. I siup. O, o nie, no nie. Shit. Czemu to jest takie trudne? A, kurde, no. Aż zaczęło ścinać z tego wszystkiego.
Wow, jeden F P S, trzy F P S, osiem, dwa. Co to jest? Wow! Co tu się dzieje, ludzie? Ratujcie. Wreszcie coś podskoczyło, ale i tak jest słabo. Uda ci się. Nawet z takimi lagami. Tak! Tak! Aleluja! Aleluja! Tak ze śpiewania. Udało się, ludzie! O, o Jezu, co ty z tą ścianą robisz? Dobra. Wow. Laguje mi bardzo mocno, ale zrobię to dla ała. Was? O Jezus, o Jezus, tam były szpady. Dżdżownica. Może nagram właśnie Sliterio. Sliterio. Ciekawe, czy to spadnie i mnie przebije. A myślę, że nie. Fourth place, zbliżamy się. Co to jest? Jezu, co on tam ma jakiegoś węża? Nie, no nie wiem. Ej, ej, co to jest? Kulka? Czy on komuś odciął? Wow. Co tu się odpierdziela? Bez jaj. Fourth place! Tak, uda się. No nie. Ludzie! Z tej schizy. Muszę się rozwalić. Za duże lagi. Na koniec wam, do, do wam przyjdę i popełnię samobójstwo. Amenia. Dupshot. Dupshot. Jezus, jakie dźwięki. No i nie mówcie, że to wszystko kuźde spadło i nic się nie stało, bez jaj. O, coś tam, wreszcie coś się stało. Aleluja. Dobra. Kuźde, nie wiecie, nie wiecie <laughs> nawet, jak mnie to kosztuje. Yy, Sword Tournament? Mm. Wall Sword. Mm. Okej. Turna. A co to turna? Nie dopisuje mi. Dobra, ten.
Select your character. Segway guy. Segway guy. Yes. <coughs> Aha. Ktoś by się pytał, spacją już nie żyje. Prawda? Nie, o, już mnie nie ma. O. Oj, nie będzie chyba miał dzieci Segway Guy nasz. Opa się krzyczy. Pałka mu wystaje. Ma za małe gadki. Swoją drogą fajny pomysł mapy, więc y, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój SonyxPL, więc siema.